Wyciągnij na chwilę długopis, jeszcze nie wyciągaj. I zobaczysz dziurę w moim palcu.
No.
Zobaczysz normalnie bruk, ale potem ją naprawię.
Nie, nie chcę jej widzieć. Proszę, bo ja zemdleję.
Spokojnie. Tak rękę, prawą. Długopis. Mocno zaciśnij, troszeczkę niżej, świetnie. Z całej siły trzymaj. Teraz zobacz, skupimy się na tym palcu. Sprawdź, czy jest normalny. Znaczy wszystkie są normalne, <laughs> ale ten jeden najgorszy.
No.
Chodzi nam o ten jeden. I jest bardzo ważne, żebyś się mnie słuchała. Bo jeżeli zrobisz coś sama, bez mojej komendy, to możesz mi normalnie zniszczyć palec. To będzie bolało.
Mhm.
Bardzo ważna rzecz. Druga rzecz jest taka, że jeżeli to wyjdzie, to zbzikujesz. Normalnie możesz zwariować, ale spoko. Na 3, 4, zmień długopis. 3, 4, długopis. Mocno, mocno, mocno. Go! Go, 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 go! Oh!
No.
Shit, shit.
No.
1, 2, 3. Plus, plus.
A!
Plus, plus. Ouais, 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 ouais.
C'est quoi cette histoire?
Oh.
Une blague?
No. Mocno, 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 trzymaj, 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 nie zabieraj, nie zabieraj, bo mi zniszczysz palec, trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Nie!
Chodź na chwilę, chodź na chwilę, ja coś pokażę. Zobacz, jest ewidentnie długopis przez palec. Teraz zobacz, jak wyciągniesz długopis, przez chwilę będziesz widzieć bruk, będziesz widzieć dziurę w moim palcu przez sekundę. Wyciągnij długopis, patrz cały czas, patrz, wyciągnij, wyciągnij, zobacz, będzie dziura, zobacz, jest dziura, jest dziura i teraz zobacz, już naprawiam i jest spoko, jest happy end. Zobacz, spójrz, spójrz, zobacz, wszystko jest w porządku, no. Zobacz, wszystko jest w porządku. A teraz będzie ta fajniejsza część, kiedy będzie wszystko w porządku. Wyciągnij na chwilę długopis, jeszcze nie wyciągaj i zobaczysz dziurę w moim palcu.
No.
Zobaczysz normalnie bruk, ale potem ją naprawię.
Nie, nie chcę jej widzieć. Proszę, bo ja zemdleję.
Spokojnie, złap za. Spokojnie, zobacz, zobacz, musisz patrzeć, bo wtedy nie będę wiedziała, co robisz. Wyciągnij, wyciągnij. Zobacz, przez chwilę jest dziura i teraz zobacz, naprawiam to. Jest okej, wszystko jest okej, jest happy end. Trzymaj. Jest w porządku?
Tak.
Jest naprawdę, jest okej?
Mhm.
Tak.
Jezus Maria.
Nie, ja chciałam powiedzieć, że jest przerażona, czy trochę zaszokowana.
W 100% zaszokowana.
Tak.
Czułam się dziwnie. Pan Y miał przedziurawiony palec i naprawdę była w nim dziura.